Wiecie, moi kochani, że dzisiaj mamy 18. Dzień dobry. 18. Dzisiaj mamy wtorek. Popatrzcie na żółtańcach. Są ludzie? Są troszeczkę. Trochę wam przybliżę. Są, są. Taki krótki filmik zrobię dzisiaj. Za chwilkę wracam. Poczekajcie chwilkę. Zobaczmy ludzie, czy są, czy nie ma. A są. Rowerami nawet. Tam ktoś siedzi. Tutaj ktoś siedzi, bo będzie miał bar. Zapraszamy do tego baru na dobre, smaczne jedzenie w wakacje. Polecam. Innych barów nie polecam, tylko polecam ten jeden. Ten jeden bar polecam, bo jest bardzo smaczny. Od wakacji startuję, to polecam. Tylko ten jeden bar, co wam pokazuję teraz, tam gdzie samochód stoi. Ten jeden bar wam tylko polecam. Tak przelecę chwilkę. Chmurno jest, tak wiatr, ale nie widzę, żeby padało. I chyba nie będzie padać. Wam to pokazuję Państwu. Chwileczkę. No i tyle. Pokażę wam jeszcze ten lasek. Nie, przybliżę troszeczkę do tego baru. Ach, ten bar to jest tam bar. Ale polecam tamten bar, co wam pokazuję. Jeszcze raz mogę pokazać szybciutko. Za chwilkę to jeszcze raz. No. I tamten bar z miłą chęcią polecam. Bo tam smaczne mają jedzenie. Wakacje, zawsze z wakacji mają smaczne jedzenie. W tym barze, co teraz przybliżam. I stoi samochód niebieski. I pan jest coś czerwonego, widzicie? Ten budyneczek, co widzicie, to jest bar. Polecam go na wakacje. Bardzo wyśmienite jedzenie. Można się dobrze najeść. Kto przyjedzie nawet z daleka. Polecamy ten jeden bar. Do zobaczenia. Miłego dnia życzę.